Cześć, dziś chciałbym z Wami obejrzeć film, którego jeszcze wcześniej nie widziałem. Film z mojej nie tylko ukochanej bijatyki, ale ukochanej gry w ogóle ever. Jest to finał Evolution dwa tysiące trzy w Soul Calibura dwa. Mamy Dana grającego Nightmarem oraz Semiego grającego Astarothem. Semiego akurat nie znam, ale Dan to legenda francuskiej sceny Soul Calibura, słynny Nightmare. Więc zobaczmy, jak ta walka się prezentuje.
Versus Astaroth.
Jakość pewnie nagrywana na V H S-ie, no bo to jednak dwa tysiące trzeci rok.
Fight.
O, to jest w ogóle moja ulubiona plansza, czy jedna z moich ulubionych plansz w Soul Caliburze dwa, pierwsza, którą widziałem w Soul Caliburze dwa na żywo. W Soul Caliburze dwa jest guard impact, który polega na tym, że odbijamy cios przeciwnika, no i potem mamy zgadywankę. To, to, to u Astarotha, żebyście też wiedzieli, to jest taki ciosek, że robimy Q C B A, tak naprawdę według nomenklatury kaliburowej to jest dwa jeden cztery A, ale rozumiem, że nie wszyscy tę nomenklaturę znają. I tam jeśli zrobimy po prostu Q C B A to i trafimy, no to wchodzi z automatu taki rzut, który zadaje bardzo dużo obrażenia, tam około czterdzieści procent paska. Natomiast jeśli będziemy dociskać A kilka razy, to wtedy to, to, to co wyszło wcześniej, wchodzi, czyli po prostu takie pojedyncze cioski. To jest zrobione tak na wypadek, gdyby ktoś chciał właśnie po zablokowaniu pierwszego ciosu coś dalej robić. W S C dwa w ogóle mało ciosów było takich naprawdę mocno karalnych, więc to była gra dość bezpieczna. Dodatkowo był step guard, czyli można było zrobić stepa i w, od razu w pierwszej klatce zablokować. Przód, przód sześć A B to był taki cios, że jeśli pierwszy trafił na, na counterhicie, to drugi wchodził, chyba zcharge'owany. Jeśli pierwszy trafił normalnie, to chyba drugi wchodził niezcharge'owany, ale jeśli pierwszy został zablokowany, no to drugi mogliśmy wysidestepować i tam mocno ukarać na whiffie. Ale Astaroth był mocną postacią, zresztą Nightmare też. Nightmare miał bardzo mocne, takie bardzo łatwe też combo trzy B B, przy czym drugi B jest po przejściu z, z postawy. O właśnie, i tu mamy taką sytuację, że Nightmare wchodzi do postawy i trzyma tak miecz, jak widzicie. I dlaczego Astaroth tutaj w zasadzie nie był w stanie go przebić? Tutaj z tego, co pamiętam, to jest taka sytuacja, że Nightmare nie jest w złej sytuacji klatkowo i tam chyba niektóre postacie mogą go ukarać najszybszym A A, tak żeby na counterhicie trafiło, ale z powodu dwa G, które sprawia, że jeśli wciśniemy w odpowiednim momencie dół i blok, to jesteśmy w stanie zablokować jakiś cios nawet z postawy, no to tutaj karanie nie jest zbyt użyteczne właśnie na Nightmare'a w tej sytuacji. Jestem ciekawy też, czy zobaczymy coś takiego jak step u Nightmare'a, gacie step, bo on mógł robić... O, to akurat jest jedna z niewielu sytuacji, kiedy można karać po jeden A czy dół tył A Astarotha.
I znowu widzimy to przód, przód A B. Guard Impact. I tu była taka sytuacja, że on tym, że po Guard Impaccie Nightmare'a Astaroth próbował zrobić swojego Guard Impacta, no bo tam jest zgadywanka, albo robimy Guard Impacta, albo czekamy na wolniejszy cios. Tutaj Astaroth stwierdził, że będzie cios szybszy, więc zrobił Guard Impacta, ale Nightmare zrobił e, wolniejszy cios i go tutaj um, ukarał na whiffie. Wydaje mi się, że mocniejsze byłoby zrobienie tył A, które stunuje i daje na gwarancie trzy B B. Sidestep A to jest, czy w zasadzie dół A, to jest bardzo mocna opcja u Nightmare'a. Tak żebyście też wiedzieli, dlaczego poprawiłem się, powiedziałem nie sidestep A, ale dół A. W Soul Caliburze mamy eight-way run, możemy poruszać się w ośmiu kierunkach i nie mamy tylko takiego poruszania się góra-dół, ale mamy też na skos i zależnie od tego, w którym kierunku się poruszamy, mamy różne ciosy z tego. No u Nightmare'a dół-dół czy góra-góra z kwadratem, czyli z A, działa trochę, daje inny cios niż gdyby zrobił ze skosem. Tutaj wbił się na tę wybitkę i tu jest na gwarancie właśnie dwa jeden cztery A. Zobaczcie, już pół paska zdrowia zabrał mu. My w Polsce graliśmy na sto dwadzieścia czy sto trzydzieści procent zdrowia. Wydaje mi się, że oni tutaj ustawili sobie na sto procent, tak patrząc na to, ile te obrażenia, jak szybko te obrażenia schodzą. Nie wiem, czy on to sześć sześć A konfirmuje, bo tak, o, właśnie to trzy B B. sześć sześć B to jest cios, który trochę sidestepował i był bardzo, bardzo przydatny. O, tutaj spokojnie był w stanie whiff-punishować Astarotha po pierwszym ciosie. Niestety nie zobaczymy, ile tutaj procent zdrowia mają. A to w ramach ciekawostki jest plansza, z której muzykę możecie usłyszeć, czy w którą możecie zagrać niejako w którychś częściach Taiko no Tatsujin. Nie wiem, czy we wszystkich, ale w części na pewno. I to jest też plansza, która występuje w grze Namco X Capcom. sześć sześć A B. Nie sądziłem, że tego tak dużo będą używać, bo to jest spoko, no ale jak nie trafi, to jest jednak ten, to jednak mocno Astaroth leci. Tutaj jest kara przód B. Zauważcie, że w trakcie robienia tego ciosu Astaroth jest się w stanie poruszać przód, tył. I w zasadzie w Soul Caliburze też mamy coś takiego jak Advance Guard i Retreat Guard. Czyli w trakcie bloku, w trakcie block stuna też jesteśmy w stanie zdecydować, czy chcemy być bliżej czy przeciwnika, czy dalej. I to się przydawało zwłaszcza w trójce, gdzie mieliśmy bardzo mocne guard breaki. O, i tutaj też odsunął się, ale dostał tym sześć B na, counter, na, na whiffie. Czy na, na whiff punishu. Wybitka i potem dwa dwa B na gwarancie i znowu to próbował. Tutaj y, Nightmare zrobił błąd, bo skoro widział już, że cios idzie, to powinien był wysidestepować. Tam myślę, że nawet był, był w stanie to po prostu obejść i zrobić cztery A, trzy B, postawa B.
Nawet ze wstawania robi to sześć sześć A B. W zasadzie okizeme w Soul Caliburze nie ma, to znaczy, okej, jak leżymy, to tam ktoś może nas na przykład rzucić, Astaroth ma rzuty specjalne na leżącego, ale co do zasady nie jest tak, że rolujemy i dostajemy, przynajmniej w dwójce, bo, bo tych trapów jako takich nie było, można było w dowolnym momencie zablokować. I tak, i znowu, aha, tym razem trochę inny, inny gwarant. Dziwne, że się nie wyrwał tutaj, bo, znaczy inaczej, dziwne w zasadzie, że Astaroth nie zrobił Whiff Punisha innego. Tutaj też mógł zrobić Whiff Punisha. B przód, B przód, fajny ciosek, taki mid dość szybki, no bo Nightmare nie jest bardzo szybkim, szybką postacią, ale ma kilka szybkich ciosów, na przykład z tego, co pamiętam, przód K było u niego w miarę szybkie, albo po prostu zwykłe K. Jak na tę postać, spoko. W S A A na counterhicie chodzi całość rzutek. Astaroth mógł rzuty, tu był właśnie rzut na wstającego, czy dokładnie rzecz biorąc Astaroth zrobił dół A, które działa tak, że jeśli przeciwnik leży i go tym trafimy, no to jest podnoszony. Astaroth zwykłe rzuty, nie, nie zwykłe rzuty, rzuty specjalne, przód, tył, mógł tutaj charge'ować, dzięki czemu zadało większe obrażenia, ale miało to też swoje minusy, dlatego że normalnie kiedy robimy rzut specjalny, u Astarotha właśnie, to widać troszkę, czy to jest rzut z A, czy z B, dlatego że trochę inny efekt graficzny jest i trochę inny dźwięk jest. Natomiast jeśli przytrzymamy, no to już wcześniej pokazujemy przeciwnikowi, który, ten, który z tych rzutów to będzie, w związku z czym on jest w stanie wcisnąć odpowiedni przycisk na reakcję dużo łatwiej. To jest w ogóle, zdałem sobie teraz sprawę, walka z czasów, kiedy ja jeszcze nie grałem w Soul Calibura. Czy też ogólnie w bijatyki, więc te, ten film ma ponad dwadzieścia, ponad dwadzieścia lat. Ponad dwadzieścia, dwadzieścia jeden będzie miał niedługo. Przoda na karę. No widzimy, że tutaj jak, jak to prosi, skupiają się raczej na małej liczbie ciosów, nie bawią się w jakieś unbloczki czy coś. O, zmiana stroju akurat w, trój, w dwójce. Pierwszy i trzeci strój Astarotha mi się bardziej podoba niż drugi. Drugi był taki, ten, który widzieliśmy wcześniej, klaunowaty. O, i widzicie, Astaroth próbował przebić go bardzo szybkim ciosem przód, przód B. To jeden z szybszych ciosów właśnie Astarotha. Ale Nightmare z postawy go przebił.
Też chyba nie powiedziałem, on tutaj bardzo słabo to widzicie na pewno, ale Dan miał ksywę D T N Dan the Nightmare, mimo tego, że tutaj w samym tym filmie jest podpisany jako Dan.
Nightmare two, fight!
Rzutek i gwarant, tak jest. To jest też fajny cios dół, dół, A A. O, podnosi go i próbował go zrzucić dół, tył B, ale to jest taki cios, który możemy blokować na reakcję, ale nie wszyscy to blokują.
Three, fight!
O, tutaj był fajny cancel. Właśnie Soul Calibur dwa był o tyle fajny, że tam mieliśmy bardzo, bardzo dużo ciosów, które mogliśmy cancelować. Normalnie w Caliburze możemy skancelować podstawowe A, podstawowe B, podstawowe K, natomiast w dwójce tych ciosów było bardzo, bardzo dużo i tu widzieliśmy taki przykład tył B Nightmare'a, które można scharge'ować i przebić blok, które, gdzie potem jest efekt taki jak w zasadzie przy Guard Impactie. Tutaj skancelował, żeby trochę zamieszać w głowie Amerykaninowi. Barka też i zobaczcie, jak to, jak to zebrało. Może pokażę wam to jeszcze raz. Bo on robi barkę, ale teraz patrzcie. On tutaj ma swój topór, ale mimo tego on chyba go po prostu lekko prawą częścią e, ciała trafia. Dan dość dużo obrywa właśnie tym dół A, tym, które podnosi. No i proszę bardzo.
Dan wins first.
Versus Astaroth.
Co tam powiedzieli?
Win.
Dan wins first.
Versus Astaroth.
To możliwe, że to jest, to oznacza reset.
Battle one, fight!
Podejrzewam, że to było F T trzy i Dan przechodził do drabinki przegranych. Możliwe, że tam było Dan wins first set. A, teraz zaczął mieszać. Kolejna fantastyczna plansza i perfekt, zobaczcie, jak mega, mega szybko. jedenaście sekund. No właśnie, bo tutaj grało się do, na pięćdziesiąt. Próbował zguard impactować, ale się nie udało. Z tego co pamiętam, ten cios Astarotha, kiedy on wbija topór w ziemię, jest z bliska midem, a z daleka lowem. Dlatego na przykład tutaj stojąc z odpowiedniej odległości ciężko zgadnąć, czy to ma być low, czy to ma być mid.
Battle three, fight!
Patrzę na Soul Calibura dwa, też bardzo podobają mi się te walki. Chyba więcej walk z mieczyków pokażę wam.
To chciał whiff punishować, był bardzo, bardzo blisko. I duże obrażenia znowu. To jest w ogóle high, więc e, można tam kucnąć i, e, i, i whiff punishować. W sumie nawet nie mam pewności, na jakiej platformie grają. Zakładam, że na PlayStation dwa, no ale ym, wersja na Xboxa była lepiej zoptymalizowana, rzadziej chrupała, więc może to była właśnie wersja na Xboxa. Tutaj whiff punish fajny. No już tutaj widzę, że trochę semi się rozgrzał, ale czy to wystarczy? I widzicie, właśnie zablokował dzięki temu, że może zrobić to yy, dwa G. I czy Dan wróci? Wrócił, niesamowite. Nightmare miał taką spoko opcję na wstających przeciwników, czy na takich, którzy chcieli leżeć sobie. Miał nogę, którą, która działała jako unblock, jeśli przytrzymaliśmy, więc zmuszaliśmy przeciwnika do tego, żeby jednak wstał. A, i tutaj też miał rzut na stojącą postać, ale też działa chyba na kucniętą. O, i tutaj powinien był sidestepować właśnie w ten sposób, ale tylko że zrobił złego whiff punisha. To możliwe, że jest kara nawet. Ale tak jak mówię, w dwójce naprawdę, jak pomyślcie sobie, jak dużo ciosów w Tekkenie czy w nowszych kaliburach jest karalna, mm, karalnych, no to w dwójce naprawdę bardzo bezpiecznie można było grać. Też w dwójce counterhitów było stosunkowo mało, dlatego że w dwójce jeszcze na movemencie nie było counterhita. W trójce to wprowadzili, co mi się bardzo nie podobało, bo nie dość, że osłabili movement przez zabranie step guarda, no to jeszcze był ten counterhit. Wydaje mi się, że Astaroth mógłby tutaj trochę więcej dółka y, używać, czyli takiego podstawowego gentlemana, który akurat u Astarotha ma fajny zasięg. Poryła.
I mam kolejną walkę dla Dana. Tak patrzę, ile czasu trwa ten film i podejrzewam, że Dan wygra całość sześć zero, czyli dwa razy trzy do zera. No tutaj prezentuje się dużo, dużo lepiej niż semi. O, i tutaj to, co on zrobił, mieliśmy frame trap, bo on robi W S, zaraz zobaczycie, robi W S A, nie, to jeszcze, jeszcze kawałek, W S A i na bloku, jak się coś próbuje zrobić, to jest z postawy kopniak, który jest nieprzerywalny. On chyba idzie na high, chociaż nie mam pewności, ale jeśli ten cios wejdzie na counter hita, to mamy stuna, z którego można się wyrwać. Ale uwaga, normalnie z tego co pamiętam w Soul Caliburze dwa, żeby się wyrwać z tego typu stunów, trzeba wpisać kierunków i bloku chyba sześć razy, sześć po prostu, cztery albo sześć różnych przycisków trzeba wcisnąć, natomiast w tym wypadku trzeba ich wcisnąć dziesięć. To było chyba double overstun, chyba tak to się nazywało. trzy B, niezawodne. No to jest mega cios u Nightmare'a, naprawdę.
Versus Astaroth.
Tak, czyli mieliśmy po trzy zero reset, no i teraz to będzie już ostatnia walka. Ja tej planszy nie lubię, dlatego że jest mała i mm, też y, krawędzie na tej planszy są takie, że nie zawsze wiadomo, gdzie tam się spada, a gdzie nie. Perfekt. No tutaj już się Dan nie patyczkuje.
Two, fight!
Uła. Rzut trafia właśnie w też przeciwników w powietrzu, więc... O, i to jest ten, ten unblock, który, o którym mówiłem, ten unblock na low, gdzie chcemy, żeby przeciwnik wstawał. I proszę, jak to szybko idzie.
Nightmare three, fight!
Czy tutaj Semi jeszcze jakąś rundę wygra, czy niespecjalnie? trzy B B, trzy B, A i koniec.
And Dan takes it
I tak wyglądało Evo dwa tysiące trzy, tak wyglądał finał Soul Calibur dwa. Tak jak mówiłem, pierwszy raz widziałem, Dan oczywiście zawsze mega poziom. W ogóle też dla, może dla szerszego kontekstu, w Soul Caliburze tak historycznie przez większość czasu za najlepsze nacje uważano właśnie Francję i Stany Zjednoczone. Francja jest w zasadzie taką ogólnoświatową stolicą Soul Calibura. Tam wydaje mi się, że pod kątem popularności w porównaniu do innych bijatyk właśnie Soul Calibur był zawsze bardzo, bardzo popularny. Tam było wielu bardzo dobrych graczy, których też pewnie niedługo Wam pokażę. Kayane, Kiv i inni. To wszystko na dziś. Dajcie znać proszę w komentarzu, jakie filmy chcielibyście, żebym jeszcze tutaj obejrzał. Może jest coś, o czym nie wiem i warto byłoby pokazać szerzej naszej polskiej społeczności. Dzięki, do następnego. Cześć!